Miliony lat trwała ewolucja organizmów żywych, nim doprowadziła do takiego stopnia komplikacji, że można było mówić o rozumie. A setki lat rozwijała się ewolucja technologii i praktycznie nie było takiego miejsca, w którym można było powiedzieć nowa era. A pojawiło się całkiem niedawno, kilkadziesiąt lat temu.
Tak, no i po takim wstępie można się domyśleć, że fanatycy układów scalonych oraz mikroprocesorów wygrali po prostu i to wygrali na cały miesiąc, bo przez najbliższy okres chcemy zaproponować Państwu kolejny eksperyment wakacyjny. Cykl programów, który nazwaliśmy Czynnik Krzemu. Po prostu rzeczywiście nie da się, bez względu czy się patrzy tak optymistycznie, czy bardziej sceptycznie jak ja, od tego uciec, tej ogromnej rzeczywiście przełomowej chwili, jaką technologie krzemowe wprowadziły w życie człowieka, w cywilizację, w ogóle w obraz tego, co otacza nas zewsząd.
Nikt od tego nie ucieka.
Około 40 lat temu, to wówczas historia jakby nabrała tempa, królowała pierwsza władczyni elektronów, lampa. Każda ręcznie robiona, istny majstersztyk. W 1963 już 8. Dzisiejsze struktury zawierają pół miliona. Półprzewodnikowe pomysły zasila i wsysa ciągle ta sama pompa. Kosmos, wojsko, nierozróżnialne coraz bardziej słowa. Silicon Valley to znaczy po polsku Krzemowa Dolina, ale znaczy to także światowe centrum półprzewodnikowej produkcji.
A szło to rzeczywiście jak burza, przy czym warto sobie zdawać sprawę, że w przeciągu kilku lat dokonała się rewolucja w miniaturyzacji niesamowita. No, płytka układu elektronicznego to jest wzmacniacz stereofoniczny. Oporniki, do tego należałoby dodać kondensatory, odrobinę tranzystorów i by grało. I oczywiście tego typu układ w pewnym momencie, po kilku latach, można było zmieścić No powiedzmy w objętość taką. Ale warto sobie zdawać jeszcze sprawę z tego, że rewolucja następowała szybciej także w nauce. Otóż fizyka ciała stałego, która rozpoczęła tę całą grę, która <clears throat> pierwsza poznała elektryczne właściwości pewnego typu materiałów, no dokładnie germanu i krzemu, który okazał się przemysłowo zdecydowanie bardziej istotny. Ta fizyka dokonała swoich odkryć naprawdę niedługo przed skonstruowaniem pierwszego tranzystora. To wszystko praktycznie jest wiek XX i to wcale nie od początku tego wieku. Jednym słowem widać było już z tych pierwszych badań naukowych, że branża jest niezwykle ludziom potrzebna i w związku z tym od pomysłu badawczego, od odkrycia pierwszych efektów wewnątrz materiału do konstrukcji prawdziwych, zminiaturyzowanych urządzeń półprzewodnikowych czas był tak szybki, jak nigdy w rozwoju technologii przedtem.
Każdy normalny człowiek, który nie mieszka na stałe w tej krzemowej dolinie, zastanawia się, co tam jest w środku takiego, że to po prostu prawie że samo myśli. No, metodami kuchennymi najłatwiej się przekonać. Otóż jeżeli to bardzo dobrze potłuc, to okazuje się, że jest trochę metalu. O, i tutaj taka maleńka płytka, na której już nie ma tego, co najistotniejsze, to znaczy układu, bo jest tak delikatny, że pęka pod najlżejszym uderzeniem. To po prostu dowodzi, w jak wysoki szczebel abstrakcji wspięła się ta rzekomo ludzka technologia. Po pierwsze. Po drugie, świadczy też sprawa mikroprocesorów o tym, jak niewiarygodnie jest to skomplikowane projektowanie takiego 32-bitowego mikroprocesora. Przypomina tworzenie, projektowanie wielkiej aglomeracji z jej wszystkimi organizmami wewnętrznymi o wielkości nie miasta, ale całego kraju, takiego jak na przykład Polska. I to prowadzi do...
No ale mówiłem, nowa era.
No tak, nowa era, tylko nie mówiłeś o człowieku, mówiłeś o technologii. I jest tutaj jedno nękające pytanie. Kto poza specjalistami jest przygotowany, żeby tę nowoczesną technologię wchłonąć, połknąć, zachłysnąć się nią? Otóż tu powstaje ogromny problem, <clears throat> ale powstają również i problemy natury technologicznej. To musi być super niezawodne, super trwałe i w tej sytuacji trzeba było sięgnąć do niezwykłych, niespotykanych dotąd metod kontroli jakości. I to jest też pewien znak technologii komputerowych.
Połączeń. Mózg to coś więcej, to logika połączeń, choć inżynierowie zapewne mogą powiedzieć o tym zdecydowanie więcej.
Logika połączeń, bo oczywiście to, co dokonało się w elektronice, nie jest związane wyłącznie z tymi czarnymi kostkami przypominającymi stonogi. To składa się w układ. Teraz wystarczy dokonać ostatnich połączeń precyzyjnie, żeby styki pasowały do konektorów. Chyba będzie tak jak trzeba. W tym momencie układ dostaje szansę komunikacji ze światem zewnętrznym. Powinien chodzić. System gotów. Ładuj program. Ładuję. I to jest właśnie to. To znaczy nie przełom dokonany przez technologię o niezwykłej, troszeczkę przyciszę, o niezwykłym stopniu skomplikowania, o technologię, która praktycznie ingerencją sięgnęła w świat atomów, a na pewno struktur krystalicznych materii, ale pewien zbiór urządzeń opartych na tych właśnie urządzeniach, nowych zastosowań, które pojawiły się w różnych branżach życia, w różnych dziedzinach życia i tam dokonały dopiero takiej rewolucji, jaka praktycznie nie miała miejsca nigdy przedtem w rozwoju ludzkiej cywilizacji.
Słusznie, dokonały takiej rewolucji, że wzięły człowieka XX wieku przez zaskoczenie. Człowieka nieprzygotowanego, człowieka, który...
Nie no, nie powiesz mi, że ludzie nie chcieli, żeby one się pojawiły. No, czyżby stara teza, że jeśli coś da się zrobić, to technika to wykona, nawet jeśli to nie ma większego sensu?
No oczywiście to obowiązuje, tylko chcieli zrobić to ludzie, którzy mieli pewną wizję, mieli pomysł, ale był to tak ogromny i jest nadal, bo to przecież nie jest czas przeszły, to jest czas teraźniejszy. Jest to tak ogromny przełom, nie tylko technologiczny, ale przede wszystkim w świadomości społecznej, psychologii ludzi, który w ogóle którego skutków jest trudno, którego skutki trudno się nawet w tej chwili ocenia, ale który, powiadam, wziął ludzi przez zaskoczenie. Niezwykle w związku z tym jest spolaryzowana opinia. Ci, którzy się na tym znają, twierdzą, że to wspaniała, cudowna sprawa. Inni widzą w tym głównie zabawkę, przy pomocy której wykonuje się jakieś dziwne gry komputerowe, a jeszcze inni po prostu się tego boją, ponieważ komputery w sposób dość brutalny wkroczyły w życie człowieka. Zresztą w najróżniejszych dziedzinach, ale jest to sprawa do rozmowy i sprawa do prezentacji, powiedziałbym, zupełnie osobnej historii. I właśnie o tym, do czego to wszystko, tak, do czego to wszystko się nie nadaje, nadaje i nie nadaje, zaproponujemy za tydzień, po prostu w kolejnym odcinku krzemowego cyklu.
Czego nie omieszkamy uczynić oczywiście.